Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić ukryty właz pod płytkami własnymi rękami. Ukryte włazy są świetnym rozwiązaniem do przechowywania różnych rzeczy w łazience, takich jak środki czystości, ręczniki czy kosmetyki. Można je umieścić w dowolnym miejscu, gdzie potrzebujesz dodatkowej przestrzeni. Zaczynamy od przygotowania materiałów. Do wykonania włazu potrzebujemy płytki ceramiczne lub gresowe, klej do płytek, zaprawa do fugowania, profil aluminiowy lub drewniany, wkręty, śruby, płyta gipsowo-kartonowa lub sklejka. Narzędzia: wiertarka, wkretarka, piła, nożyce do metalu, poziomica, młotek, szpachla. Pierwszym krokiem jest wykonanie ościężnicy. Możemy użyć profilu aluminiowego lub drewnianego. Jeśli używamy profilu aluminiowego, należy go przyciąć do odpowiedniego rozmiaru i wygiać w kształt prostokąta. Jeśli używamy drewna, należy je przyciąć do odpowiedniego rozmiaru i połaczyć za pomocą wkrętów. Następnie przykręcamy ościężnicę do ściany. Ważne jest, aby ościężnica była dobrze wypoziomowana. Do przykręcania ościężnicy używamy wkrętów. Kolejnym krokiem jest wykonanie drzwi. Drzwi mogą być wykonane z płyty gipsowo-kartonowej lub sklejki. Jeśli używamy płyty gipsowo-kartonowej, należy je przyciąć do odpowiedniego rozmiaru i wygiać w kształt prostokąta. Jeśli używamy sklejki, należy je przyciąć do odpowiedniego rozmiaru i połaczyć za pomocą wkrętów. Do drzwi przykręcamy uchwyty lub klamkę. Uchwyty lub klamkę należy umieścić w odpowiednim miejscu, aby drzwi można było łatwo otworzyć i zamknąć. Teraz możemy zamontować drzwi do ościężnicy. Drzwi należy przykręcić do ościężnicy za pomocą śrub. Ważne jest, aby drzwi były dobrze dopasowane do ościężnicy. Po zamontowaniu drzwi możemy przykleić płytki ceramiczne lub gresowe do ościężnicy i drzwi. Płytki należy przykleić za pomocą kleju do płytek. Ważne jest, aby klej był dobrze rozprowadzony i aby płytki były dobrze dociśnięte do ościężnicy i drzwi. Po przyklejeniu płytek należy je zafugować. Fugowanie należy wykonać za pomocą zaprawy do fugowania. Zaprawa do fugowania powinna być dobrze rozprowadzona i powinna wypełnić wszystkie szczeliny między płytkami. Po wyschnięciu fugi możemy cieszyć się naszym nowym ukrytym włazem. Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić ukryty właz pod płytkami własnymi rękami. To świetny sposób na ukrycie różnych rzeczy, takich jak skrzynka z narzędziami, system alarmowy, a nawet tajne przejście. Zaczynamy od przygotowania materiałów. Będziemy potrzebować płytki ceramiczne lub gresowe, klej do płytek, zaprawa fugowa, wkręty do drewna, drewniany stelaż, płyta gipsowo-kartonowa, nożyce do metalu.
Wiertarka. Szlifierka katowa. Poziomica. Ołówek. Taśma miernicza. Pierwszym krokiem jest wycięcie otworu w podłodze. Używamy do tego szlifierki katowej starcza diamentowa. Pamiętajcie o zachowaniu ostrożności podczas pracy z narzędziami. Następnie budujemy drewniany stelaż, który będzie stanowił podstawę dla włazu. Stelaż musi być solidny i stabilny, aby wytrzymać ciężar płytek. Teraz montujemy płytę gipsowo-kartonowa na stelażu. Płyta powinna być dokładnie dopasowana do otworu, aby właz był niewidoczny. Kolejnym krokiem jest przyklejenie płytek ceramicznych do płyty gipsowo-kartonowej. Używamy do tego kleju do płytek i dokładnie dociskamy płytki, aby dobrze się trzymały. Po wyschnięciu kleju fugujemy płytki zaprawa fugowa. Pamiętajcie o dokładnym oczyszczeniu fug po wyschnięciu zaprawy. Teraz musimy zamontować mechanizm otwierania włazu. Możemy wybrać spośród kilku opcji. Montaż włazu na magnesach to najprostszy sposób montażu. Wystarczy przymocować magnesy do włazu i do podłogi. Właz będzie się otwierał i zamykał za pomocą magnesów. Montaż włazu na zawiasach. Ten sposób montażu jest bardziej trwały i pozwala na łatwiejsze otwieranie i zamykanie włazu. Wystarczy przymocować zawiasy do włazu i do podłogi. Montaż włazu na mechanizmie Push to Open. Ten sposób montażu jest najbardziej zaawansowany i pozwala na otwieranie włazu za pomocą lekkiego nacisku. Wystarczy zamontować mechanizm Push to Open do włazu i do podłogi. Po zamontowaniu mechanizmu otwierania włazu możemy przystąpić do ostatecznego wykończenia. Wystarczy pomalować właz na kolor podłogi i gotowe. Pamiętajcie, że to tylko podstawowe wskazówki dotyczące montażu ukrytego włazu. Istnieje wiele innych sposobów na wykonanie tego zadania, w zależności od Waszych potrzeb i preferencji. Zachęcam Was do eksperymentowania i tworzenia własnych, unikalnych rozwiązań.